Dzień dobry, tu ja mówię. O Jezu, o Jezu, Matko Bosko Częstochowska. Ciężko jest. Nie macie pojęcia Państwo, jak ciężko. No, część z Państwa na pewno ma. Przechodziła przez takie stany poniedziałkowe. Bal był na całego, ale była też okazja, żeby świętować, bo proszę Państwa, pękły, no właśnie pękły dwie bańki. Jedna bańka pękła na zbiórce dla Ady i z tego się bardzo cieszę i bardzo dziękuję wszystkim wspierającym. Przerzucam się z trybu molestowania na tryb przypominający, bo część z Państwa już mówi, że trochę przynudzam w sprawie tej zbiórki, no ale proszę Państwa, no tak to jest. Niestety trzeba na każdym kroku przypominać, no bo 8 baniek to jednak nie bańka. Że bardzo się cieszę, że jest bańka, że pękła bańka, ale trzeba sprawić, żeby pękło 8. Także tradycyjnie komentarz przyczepiony pod filmikiem z linkiem. Dziękuję za już, proszę o więcej. Druga bańka pękła, proszę Państwa, Tao. I tak ledwo ją poskładałem. No. Nie wiem, czy ja wszystko porobiłem, tam chyba włączyłem. Tu działa, no to tam musiałem włączyć. No dobra. Będziemy jakoś próbować nagrywać ten odcinek. A temat chyba na czasie, bo lada moment poznamy kandydatów na prezydentów. Wszystko wskazuje, że pierwszego poznamy kandydata PiSu, bo Tusk już zapowiedział, że on będzie prezentował kandydata Koalicji Obywatelskiej. A marzy mu się, żeby to był kandydat całej koalicji, ale te marzenia już wiadomo, że spełzną na niczym, bo na pewno Trzecia Droga wystawi kandydata i pewnie będzie to Hołownia. Lewica mówi o tym, że wystawi kandydata i to będzie ta Dziemianowicz-Bąk, czy jak ona się tam nazywa. Ja nie rozpoznaję tych minister, bo to są te ministry. Także będzie kandydat wyłoniony z trójki, która krąży po mediach, jak zwykle w tak zwanych spekulacjach. Jest tu Tusk, Sikorski i Trzaskowski. I chciałbym Państwu powiedzieć coś, co wydaje się oczywiste, no ale z drugiej strony wiadomo, że w polskiej polityce mieliśmy już takie różne zaskakujące zwroty akcji i game changery. I z tego, co słyszę, a tych głosów dobiega mnie sporo, zarówno po prawej stronie, jak i chociażby z obozu koalicjantów. Tutaj ciągle pan Sawicki się upiera, że Tusk będzie kandydatem na prezydenta. No ja bym chciał z tą legendą się rozprawić, chociaż sam do niedawna uważałem, że i nadal zresztą tak uważam, że jak Tusk mówi tak, to trzeba to odczytywać jako nie i odwrotnie. No ale istnieje co najmniej 5 poważnych powodów, Tak je uporządkowałem, uszeregowałem, które przemawiają jednak za tym, no, że Tusk musiałby być szaleńcem, żeby wystawić własną kandydaturę, żeby startować osobiście w wyborach prezydenckich. Pierwszym powodem jest, drodzy Państwo, oczywiście cała już w tej chwili seria badań, która jednoznacznie pokazuje no wręcz upokorzenie Tuska, jeżeli chodzi o koncepcję prezydent Tusk. Tusk osiąga wyniki poniżej 10%, tylko że bardzo ważna uwaga, tego nie można oczywiście mylić z samymi deklaracjami, samymi badaniami dotyczącymi głosowania na prezydenta, no bo jest mało prawdopodobne, aby na Tuska zagłosowało 10%. No z całą pewnością ten wynik miałby lepszy, myślę, że około 30% mógłby uzyskać w pierwszej turze. Ale problem polega na tym, że Polacy w roli prezydenta Tuska nie widzą i na taką opcję wskazuje około 8, 9, no nawet między 7 a 10, no to w zależności od badania. No to jak mówię, jest to wynik upokarzający. W niektórych badaniach Tusk zajmuje ostatnie miejsce, przegrywa, no oczywiście przegrywa z Trzaskowskim, bo to jest naturalne, natomiast przegrywa też z Radosławem Sikorskim. Drugi powód, proszę Państwa, to jest sam Tusk i jego trauma. To jest taki powód psychologiczny, ale ja bym go nie lekceważył. Tusk wyborów się boi jak diabeł święconej wody. Po tym, jak zaliczył porażkę z Lechem Kaczyńskim, bardzo bolesną, dotkliwą porażkę, dlatego też uruchomił całą tą falę, ten przemysł nienawiści. Tak to kiedyś ktoś zdefiniował po przegranych wyborach prezydenckich i głównym celem uczynił Lecha Kaczyńskiego świętej pamięci. I ta trauma się za nim ciągnie. On nie wystartował w wyborach, kiedy i bardzo długo przeciągał tą decyzję, za co zresztą zebrał bęcki w wyborach 2020 roku, a wiemy, że miał być tym rycerzem na białym koniu, który właśnie przyjdzie. No znowu jakieś robaczki po mnie łażą, no to już chyba czas powoli rozglądać się za jesionką, jak już przyroda pokazuje. I wtedy no po prostu stchórzył. Wtedy po prostu stchórzył, wiedział, że ma niewielkie szanse na to, a jeszcze były takie, znaczy jeszcze dodatkowo postawił partię w beznadziejnej sytuacji, bo pamiętamy przecież, że w pierwszej wersji miała być prawdziwa prezydent, czyli pani Kidawa-Błońska, i tylko dzięki zamieszaniu wokół wyborów kopertowych, z czego teraz koalicja 13 grudnia zrobiła komisję śledczą, zamiast podziękować Kaczyńskiemu za ten niemądry pomysł, ja od początku go krytykowałem, No i w ostatniej chwili została zmieniona kandydatura na Trzaskowskiego. Tusk wyborów prezydenckich boi się jak ognia. Dlatego to jest kolejny poważny powód, który przemawia za tym, że on w tych wyborach nie wystartuje. Punkt trzeci, proszę Państwa, również odnoszący się do Donalda Tuska. No chodzi, proszę Państwa, o konsekwencje porażki. Gdyby Tusk przegrał wybory prezydenckie, a bardzo wiele na to wskazuje, oczywiście gdy mówimy o takiej ewentualności, no bo ja się jednak upieram, że do takiej sytuacji nie dojdzie, no to przegrałby nie tylko wybory prezydenckie, ale przegrałby wszystko. Jego pozycja w partii by gwałtownie spadła, byłby głównym winowajcą całego niekorzystnego zamieszania, wręcz tragicznego zamieszania a szczęśliwego dla Polski, a tragicznego dla Koalicji Obywatelskiej. No prawdopodobnie jego rola, jego potencjał polityczny no, spadłby mniej więcej do takiego poziomu, że to Czesiek jego by wysyłał po różne te załatwianie spraw, a nie on Cześka. Może troszeczkę przesadziłem, ale na pewno byłoby to gigantyczne uderzenie w pozycję Tuska. Byłby głównym obciążeniem dla partii, byłby głównym winowajcą, sprawcą spektakularnej porażki. To oczywiście przełożyło się na jego liderowanie w partii, być może też na stanowisko, na pewno nie być może, na stanowisko premiera, które by było znacznie, znacznie słabsze i prawdopodobnie musiałby się też liczyć z dymisją. No na pewno byłby obiektem, jak to się mówi w internecie, hejtu. I to hejtu ze strony własnych wyborców. Należy o tym pamiętać. To byśmy mieli punkt trzeci. Punkt czwarty, drodzy Państwo, to jest kwestia związana, no i tu się nie ubawcie, ale mimo wszystko z wiarygodnością Tuska. No przypominam, że po niespełnionych 100 obietnicach Tusk zapowiedział, i to kilkukrotnie, że w wyborach startował nie będzie. No i gdyby teraz zmienił zdanie, no to no wyglądałoby to po prostu fatalnie, nawet jak na Tuska. Wiadomo, że w polityce nie takie robi się fikołki, no ale z taką wiarygodnością Tusk jest niewybieralny poza grupą fanatyków, fanatycznych wyborców w ramach koalicji wyborczej. Myślę, że taka wolta zirytowałaby na pewno i koalicjantów, no bo to po raz kolejny okazałoby się, że lider całej koalicji 13 grudnia no po prostu robi sobie z gęby cholewę i rzuca słowa na wiatr. Także to jest Można się trochę podśmiechiwać z tego punktu, bo jakby nie patrzeć, wiarygodność Tuska jest jaka jest. No ale tutaj nie chodzi o to, czy jaki jest, co tak naprawdę myślimy o Tusku i jak on postępuje, bo wiadomo, co mamy myśleć i wiadomo, jak on postępuje, no ale chodzi o odbiór społeczny. Jeśli się mówi we wtorek nie, w poniedziałek, wtorek i środę tak naprawdę nie, aż do piątku, a w sobotę robi się przerwę, by w niedzielę ogłosić start w wyborach prezydenckich, no to to jest, proszę Państwa, kompletna porażka, to jest katastrofa wizerunkowa. I jednak będę stał przy swoim, że to jest bardzo też istotny punkt w tych rozważaniach dotyczących bardzo ewentualnej, moim zdaniem abstrakcyjnej kandydatury, jeżeli chodzi o Donalda Tuska. No wreszcie punkt piąty, który trochę się wiąże z punktem czwartym, ale chyba powinienem go jednak wyżej przesunąć, no chociaż na czwarte miejsce, no to cały bagaż, który się za Tuskiem ciągnie. No, bagaż poprzednich rządów, no gdzie jak wiemy okazało się, że w sytuacjach krytycznych, bo teraz tematem numer jeden jest bezpieczeństwo, no okazało się, że w momencie krytycznym Tusk podwinął ogon i uciekł pod spódnicę pani, o Jezu, jak to brzmi, tak, no ale niech już zostanie pod spódnicę pani Angeli Merkel, która załatwiła mu ciepłą i nic nieznaczącą posadkę żartobliwie zwaną królem Europy, a ta jego praca na tym stanowisku polegała na tym, że podawał napoje Putinowi i Merkel albo pomagał zakładać alkoholikowi marynarkę, który był tam szefem nad nim. Już zapomniałem, jak ten się typ nazywał, ale nie warto do tego wracać, bo to postać żenująca. I to jest jedna rzecz, no a druga, no to ten bałagan, który już zdążył narobić w ciągu jednego roku. No tutaj notowania rządu już wiadomo, jakie są. Wiele badań sondażowych, jeżeli chodzi o preferencje wyborcze. No tego zawsze trzeba mieć dystans, no ale tendencja jest dość wyraźna. Wiele badań sondażowych z ostatnich tygodni, miesięcy pokazuje, że de facto ta koalicja już traci władzę, że poziom poparcia społecznego siadł i to wyraźnie siadł. No, druga zła informacja dla tej koalicji akurat, która dzięki frekwencji wygrała, no to jest to, że Wielu wyborców naiwnie podchodzących do wyborów, którzy uwierzyli Tuskowi. Nie wiem, jaki proces myślowy tutaj zaszedł. No, krótko mówiąc, żaden proces myślowy, proces bezmyślności. Ktoś, kto miał słuszne pretensje do PiS-u, ale postanowił zamienić siekierkę na kijek, no to nie za bardzo miał chyba coś między uszami, no raczej tam wiatr przeciąg hula. I ten rok, te niespełnione, wspomniane 100 obietnic, te wszystkie historie, które się za Tuskiem ciągną, te projekty, które zostały całkowicie zatracone, no, odwołuję się tutaj do mantry CPK, elektrowni atomowych i tak dalej. No to wszystko sprawia, że zgodnie z tą regułą polityczną dość znaną władza zużywa, a Tusk jest zużyty dokumentnie po niespełna roku rządzenia. I startować z takiej pozycji na prezydenta, gdzie trzeba przekonać ludzi z różnych kierunków, od lewicy po prawicę, no, stawiam taką odważną tezę, że o tym, kto zostanie ostatecznie prezydentem, mogą zdecydować, proszę Państwa, wyborcy Konfederacji i poniekąd trzeciej drogi, czyli PSL-u i Polski 2050. Czy Tusk jest strawny? No dla Polski 2050 było nie było koalicją, to tam pewnie część by się znalazła chętnych, żeby do niego głosować, ale czy jest strawny dla Konfederacji? Nie wydaje mi się. Tutaj myślę, żeby zadziałało to no niezbyt mądre skądinąd hasło PiS-PO, jedno zło i raczej wyborcy Konfederacji na takiego kandydata głosu by nie oddali, podobnie jak na kandydata wywodzącego się ściśle z partii PiS. No i tak to bym, proszę Państwa, widział. A kto ostatecznie zostanie kandydatem KO na prezydenta? Wszystko wskazuje na to, że Trzaskowski. Proszę Państwa, w polityce podejmuje się ryzykowne ruchy tylko wtedy, gdy nie ma wyjścia. Przy tym poziomie badań, jakie ma Trzaskowski w wskaźnikach badań sondażowych, no to trzeba było być szaleńcem, żeby postawić na kogoś innego, chociaż z całą pewnością Tusk zdecydowanie wolałby Sikorskiego, bo sam, jak twierdzę, się nie odważy, zdecydowanie wolałby Sikorskiego jako kandydata. I tu też jest mnóstwo powodów. Myślę, że przede wszystkim wzajemne relacje pomiędzy Sikorskim a Tuskiem są znacznie lepsze niż pomiędzy Tuskiem i Trzaskowskim. Tusk to jest zajadła, zapiekła postać i on na pewno pamięta Trzaskowskiemu te głośne słowa, że czas, aby już dziadkowie z polityki odeszli, tu wymieniał, znaczy politycy starszego pokolenia, on to chyba tak ujął, odeszli z polityki, zwolnili miejsce młodszym i wymienił tu nazwisko Kaczyńskiego i Tuska. Tusk nawet jakoś tam starał się na Twitterze do połowy żartować, do połowy się sprzeciwiać, ale nie bardzo mu to wychodziło. Także Trzaskowski na pewno nie jest ulubieńcem Tuska. Gdyby, nie daj Boże, został prezydentem, to jedyna pocieszająca informacja jest taka, że tu mogłoby dojść bardzo szybko do zgrzytów, bo ambicje tych dwóch panów, no jednak to są jednak dwa różne żywioły, dwa różne światy i parę razy też Trzaskowski został upokorzony przez Tuska, więc no znacie Państwo ludzką naturę. No, każdy czuje się najmądrzejszy, każdy uważa, że nosi buławę w tornistrze i każdy chce być szefem wszystkich szefów, więc te zgrzyty, ale to nie daj Boże, no o Jezu, odpukać niemalowane, żeby taki scenariusz zaistniał, a mianowicie, że Trzaskowski zostaje prezydentem, ale gdyby nie daj Boże się tak stało, no to podejrzewam, a nawet stawiam taką bardzo prawdopodobną tezę ostatecznej realizacji, że szybko doszłoby do konfliktu, bo na pewno nie w kwestii tych najważniejszych, no bo to wiadomo, że oni wszyscy jadą na jednym wózku, za sądy to by się od razu wzięli, to jest pewne. Ale te zgrzyty na linii Trzaskowski-Tusk byłyby naprawdę na pewno duże. No tyle, że Tusk nie ma tu wyjścia, jest pod ścianą, to on ponosi odpowiedzialność, przecież też obojętnie jakiego kandydata wskaże, no to poniesie za to odpowiedzialność, tylko że wtedy ta odpowiedzialność się rozłoży, no bo ostatecznie jeśli Trzaskowski przegra wybory, czego mu należy z całego serca życzyć, no to trudno będzie jako pierwszego winowajcę wskazać Tuska, tym bardziej, że większość, zdecydowana większość dokładnie takiego kandydata chciała. No i to tyle chyba, proszę Państwa, jeżeli chodzi o rozstrzygnięcie tej kwestii, która dziś ciągle się tam pałęta po internecie i mediach i wielu twierdzi, że Tusk ciągle jest w grze i będzie chciał wystartować. I ja bym to prawdopodobieństwo ustalił, proszę Państwa, na poziomie 0,5%, czyli praktycznie zerowe. Nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Jutro będzie lepiej. To minie, to przejdzie. A jeśli chodzi o bieżącą sytuację polityczną i najbliższą sytuację polityczną, to należy się spodziewać pojedynku pomiędzy Trzaskowskim i, daj Boże, Karolem Nawrockim. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. No tak, przy takim stanie zdrowia to można zapomnieć o ważnej kwestii, bo miałem jeszcze wpleść wątek dotyczący nieszczęsnych prawyborów w PiSie i jakoś mi się nie wplątało, tylko odplątało i uciekło. Dlatego króciutko.
No tutaj chyba jest dobra informacja po tym, jak się odezwały różne głosy z różnych stron, bo i Karnowscy zaczęli wybijać z głowy Nowogrodzkiej ten no, chory pomysł od początku do końca. Prawybory to są same straty, straty wizerunkowe, upokarzanie kandydata, no, o tym wszystkim już mówiliśmy, to nie będę się powtarzał. I stan gry tu i teraz jest taki, że chyba to dotarło do głów decydentów, głównie do samego Jarosława Kaczyńskiego i z tego pomysłu się wycofują. Oby tak się stało ostatecznie, no bo pakowanie się w taką historię, podrzucanie takiej, o Jezu, nawet nie wiem jak to nazwać, no wpchanie właściwie kandydata PiSu na taką minę przed startem w wyborach, no to jest obciążanie, to jest tak naprawdę obciążanie i dokładanie problemów zamiast porządnego, normalnego startu. Ta rozbieżność wynikająca z naturalnego podziału ról, gdyby tak do takiego pojedynku doszło pomiędzy czterema kandydatami, no to nomen omen kociokwik jeden wielki. No, się wyborcy poczuli mniej więcej tak samo, jak ja się czuję. Także, żeby już tą kwestię też ostatecznie rozstrzygnąć jak najszybciej, zresztą taki też był ten apel Karnowski, żeby jak najszybciej przerwać tę dywagację i no mam nadzieję, że to nastąpi już w tym tygodniu, że ostatecznie się z tego wycofają jak najszybciej, to wycofanie ogłoszą, bo w przeciwnym razie narobią straszliwej biedy. Tym razem już naprawdę dziękuję Państwu za uwagę i idę do domu. Spróbuję przeżyć. Dziękuję.